I ostatnie ogłoszenie. Widzę, że ktoś tam z tyłu stoi, taki jakiś człowiek, taki z brodą, w czapce, coś tam ma dla dzieci. Ale najpierw przyjmiemy Boże błogosławieństwo, a kto będzie chciał się spotkać z tym człowiekiem, to zapraszam, żeby zostać. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Błogosławiona jesteś, Maryjo, i wywyższona przez Pana. On wielkich rzeczy w Tobie dokonał, niepokalana. On wielkich rzeczy w Tobie dokonał, niepokalana.
Dzieci, dzieci, czy mnie słychać choć troszkę? O, to dobrze.
No coś, ale was nie słychać.
Słuchajcie, a wychodzicie na roraty? Wszystkie? Naprawdę?
No jak podzielić na części i dyżury, to wszystkie.
A, no to pięknie. A co dzisiaj dostaje? Co w tym roku dostajecie na roratach?
Co zbieramy na roratach? Naklejki.
Naklejki? A o kim mówicie?
No.
Jak ten biskup kardynał się nazywa? Kardynał Wyszyński. No to pięknie. No to co? Myślę, że dzieci wszystkie są grzeczne. Niech podejdą tutaj do mnie.
Ale spokojnie, proszę. Drogie dzieci, po pierwsze, proszę ustawić się w jednym rzędzie, a nie tutaj wszystkie naraz. No to tutaj aniołek księdza biskupa Mikołaja również podaje czekolady. Proszę się tylko nie pchać tutaj. Tutaj u aniołka pana Adama też można pobierać. Są takie same jak u Mikołaja, także spokojnie. Są te same, dokładnie.
A ktoś wie, z jakiego kraju pochodzi biskup Mikołaj? Ktoś pamięta? No z jakiego, mów. Z jakiego kraju pochodzi biskup Mikołaj? No, wyleciałem. No to jak sobie przypomnisz, to powiedz. Niektórzy widzę, że samoobsługa, księże biskupie. No. Śmiało, śmiało. Nieco starsi też mogą wziąć sobie czekoladę. Masz już? A? No, jeszcze tutaj są ziarenka do pobrania. A to dzieci zabiorą czekoladę, o ziarenkach zapomną. I w przyszłym tygodniu będzie mało do losowania. Mówią, że czekolada od Mikołaja nie tuczy, więc można brać. Zresztą po Mikołaju widać. Śmiało, śmiało. Kolor to już smak. Nie, ja dziękuję. Ja sobie później odbiorę. Nie, ja sobie później odbiorę.